Moi drodzy, dzisiaj o ważnym zadaniu, które przed nami, o ważnych krokach, które powinniśmy podjąć. Posłuchajmy, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie, gdy przychodzimy do Ciebie, by uczyć się bliskości, by rozumieć, co do nas mówisz, by wsłuchiwać się w Twój Boży głos, kiedy zawierzamy Tobie nasze życie, to Ty nieustannie nakierowujesz nas na miłość. U błogosławionego Ruperta Mayera czytamy, chcąc określić krótko chrześcijaństwo, trzeba powiedzieć, chrześcijaństwo jest religią miłości. Chrześcijanin, który nie chce uznania przykazania miłości albo świadomie nie praktykuje go w życiu, przestaje być chrześcijaninem. Niech to, Panie, słowo wstrząsa nami, bo tak mało życzliwości, bo tak mało ciepła, bo tak mało troski. I to tej troski, miłości, życzliwości, ciepła, którą powinniśmy zanieść światu. Zmieniaj w nas to, Jezu. Amen. Posłuchajcie mnie, wyspy. Ludy najdalsze, uważajcie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki. Od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta, w cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi, Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły. Lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Wsławiłem się w oczach Pana. Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jest to dłuższy tekst, chociaż nie całe dzisiejsze czytanie z Wielkiego Wtorku. Chciałem dotrzeć do tego momentu, w którym prorok mówi o nawróceniu i zgromadzeniu całego Izraela. Z czym to nawrócenie i, z, i zwrócenie i, i przywrócenie Izraela, nowego Izraela się kojarzy? Moi drodzy, z, powinno nam się kojarzyć z wielkim mandatem. Oczywiście nie chodzi o mandat, który w tym czasie świątecznym i przedświątecznym i poświątecznym jest wystawiany to tu, to tam przez różne służby. Chodzi o ten mandat, który Jezus jako swoje, jako swoje przykazanie, jedno z ważniejszych przykazań, żeby nie powiedzieć, że że najważniejsze, bo najważniejsze przykazanie dał nam, nowe przykazanie dał nam, ale no, przed swoim odejściem do Ojca powiedział, że posyła nas. Posyła nas, abyśmy szli i owoc przynosili, aby ten owoc trwał, ale On powiedział, idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Głoszenie Ewangelii jest w samym sercu Jezusa. Ono ma się kończyć tym, że będziemy czynić uczniów. Czy nie jest to przywilej, czy nie jest to łaska, czy nie jest to dar, czy nie jest to wow, podzielenie się misją. Głosić Ewangelię. Yy, moi drodzy, problem jest cały czas w tym, że my, jak to mówi ksiądz biskup Edward Dajczak, organizujemy kongresy ewangelizacyjne, organizujemy sympozja ewangelizacyjne, organizujemy kursy ewangelizacyjne. Super. To nie jest złe. Ale jednocześnie my, ci sami, tak słabo wychodzimy z tej naszej przestrzeni bezpieczeństwa na ulicę, na ulicę miast, by mówić o Jezusie, by pokazywać Jezusa, by pokazywać piękno Ewangelii. Tak mało wychodzimy na ulicę. I wiesz, no trzeba nam to robić. Znajdując swój sposób, jak najpierw robić tą wstępną ewangelizację, czyli jak doprowadzić do tego, żeby ludzie najpierw przestali nas przeklinać. Może to dziwnie brzmi. No tak, kiedy zaczynasz wychodzić na ulicę, to pierwsza rzecz, którą musisz uwzględnić w tym spotkaniu, będą najróżniejsze wulgaryzmy w twoją stronę skierowane. I tu nie chodzi o to, żebyś odpowiadał tym samym, absolutnie nie. I nie chodzi o to, żebyś też nie reagował wobec y, takich rzeczy, kiedy wchodzisz w środowisko y, naj, najróżniejsze. No mamy konkretne podpowiedzi od ostatnich papieży, którzy byli, że mamy iść tam, gdzie gromadzą się ludzie, by tam głosić dobrą nowinę. Natomiast sposób, w jaki to zrobisz, albo on może zaciekawiać, inspirować, albo on może odstraszać. Ja widziałem dwa sposoby. Kiedy widziałem, jak w zimny dzień ktoś postawił ekspres i, i, i serwował kawę Po prostu serwował kawę z jedną sobie dziesiątki ludzi. I właściwie robił tylko jedną rzecz. Robię to dlatego, bo kocham Boga i dzielę się miłością. I widziałem też, jak ktoś nawoływał do nawrócenia i trzymał planszę, że czasy ostateczne nastały, tak? Nie tylko, że ludzie pluli, wzgardzali, odrzucali tego człowieka, to mówi, no nawiedzony, ja nie chcę mieć z takim kościołem nic wspólnego. A ten człowiek uchodził za męczennika, słuchajcie, wobec tego wszystkiego, co, no, co, co, co tam w jakiś sposób sobą prezentował, bo mówił, no tak, no się na mnie spełnia Ewangelia. No bzdura. Naprawdę Pan Bóg chce, żebyśmy zamiast miłości, zamiast pokazywania tego, co On dla nas zrobił, nieśli to, co prezentował ten, ten, ten drugi człowiek? Naprawdę tak? To, to o to chodzi? Czy jest jakaś zasada? Mówiliśmy sobie dwa, trzy tygodnie temu i ciągle trzeba do niej wracać. Zasada, o której mówi święty, święty Jan od Krzyża, która będzie hasłem rekolekcji. I tutaj zdradzę wam tajemnicę, poprowadzi w tym roku na przystani z Jezusem rekolekcję, to już jest pewne, ksiądz biskup Edward Dajczak. Siej miłość, a zbierzesz miłość. Kiedy modliliśmy się, to hasło przyszło, podpowiedzieliśmy księdzu biskupowi, <laughs> bardzo się ucieszył, mówi tak, to jest to. A potwierdził swoją obecność na przystani z Jezusem, na rekolekcjach, więc to też jest taki news na dziś, <laughs> w ten wielki wtorek. No i teraz znalezienie sposobu, jak tę miłość zanieść. No jest ile głów, tyle pomysłów. Jak zanieść miłość, żeby kochać i żeby ci, którzy są postawieni na drodze naszego życia, doświadczyli tej miłości. Zwyczajnie spotkani ludzie. Zwyczajnie spotkani ludzie. Prośmy o owoce Ducha Świętego, bo od tego się zaczyna to, co najpiękniejsze w budowaniu cywilizacji miłości. Owocem zaś Ducha jest radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, wierność. Owoce Ducha Świętego sprawiają, że ludzie chcą z nami być. I to nie dlatego, że my zgadzamy się na grzech, na zło, że my tolerujemy grzech czy zło. Nie.
Nie, to jest nieprawda. Tylko ludzie czują się bezpiecznie przy nas, ludzie czują się kochani przez nas, ludzie czują się niezłamani przez nas. Nie złamie trzcin nadłamanie, nie zgasi knotka o nikłym płomyku. Wiecie, ja, ja jestem może takim dziwnym dyrektorem szkoły ewangelizacji, ale ja nie lubię takich ewangelizacji, w których człowiek wykazuje drugiemu człowiekowi, że on nie ma racji. Naprawdę, nie lubię takich ewangelizacji. Nie cierpię takich rzeczy, jak ktoś, wiecie, biega, krzyczy yy, i doprowadza do tego, że ludzie się po prostu z tego śmieją. Jestem bardzo podobny w tym do tego, co mówił ksiądz Jan Kaczkowski. Przyjmuję to całym sercem. Natomiast człowiek, który, który jest kochany przez nas, on nawet kiedy jest niewierzący, zobaczy coś więcej niż tylko to, że my go kochamy. Że ta miłość płynie z powodu tego, kto tę miłość nam nieustannie ofiarowuje. Serio. No dobra. Zgadałem się dość mocno dzisiaj. Moi drodzy, tyle jest newsów na, na stronach, poszczególnych stronach, że nawet nie wiem, za który news się zabrać. Powiedziałem wam o newsie ze strony Przystań z Jezusem wobec rekolekcji z księdzem biskupem Edwardem Dajczakiem. Cały czas trwają zapisy na Przystań z Jezusem. Oczywiście już nie ma miejsc w, w ośrodku czy w domu wspólnoty, tak trzeba lepiej by było nazwać, ale są miejsca jeszcze w namiotach, tak jak na przystanku Jezus. Druga rzecz, cały czas trwają zapisy, chociaż już jest większość miejsc zajęta na kurs Paweł w Koszalinie, który będzie w sierpniu, ale chcemy, żeby wszystkie miejsca były zajęte i cieszymy się, że tyle miesięcy wcześniej już się zapisujecie i ten czas sobie rezerwujecie. To jest piękne i Bogu za to dziękujemy. Ale także zrzućcie okiem na stronę, stronę kochaj kropka my. To jest też strona, która ostatnio została zhakowana niestety. Poprowadziliśmy sporo tych kursów ostatnio, ale przed nami także kilka kursów wyjazdowych. To znaczy to, że nie mamy miejsca tutaj na miejscu w Koszalinie, wcale nie oznacza, że nie możemy jakiegoś kursu zrobić w jakiejś ze szkół zaprzyjaźnionych. Więc zapraszam Was także na te kursy, które poprowadzimy, a o których jest mowa na stronie kochaj kropka my, w w w kropka kochaj kropka my, naszej diecezjalnej szkole ewangelizacji.
Co dalej, jeśli chodzi o Usprawiedliwienie dwadzieścia jeden zero trzy? To nie jest tak, że my żeśmy absolutnie odpuścili kwestie organizacyjne. Mówiłem Wam, że uda się z tym terminem. Niestety ciągle trwa praca nad tym. To może dziwnie brzmi, ponieważ trzeba wybrać coś, co jest w ofercie tylu różnych propozycji. My nie chcemy, nie chcemy zrobić czegoś takiego, co będzie potem skutkowało odwołaniem. I te, te różne propozycje są, się ścierają cierpliwości. Po prostu tylko tyle Wam powiem. Absolutnie nie zapomnieliśmy o tym. I także zachęcam, żeby na stronę Usprawiedliwieni dwadzieścia jeden zero trzy zobaczyć na newsy, które nam obecnie towarzyszą. W komentarzach dzisiaj proste, bardzo proste komentarze, z których rozlosujemy najnowszą książkę Miękkie lądowanie i oczywiście z autografem, z wpisem, jakimś słówkiem. I proszę Was o to, abyście wpisali jedno ze zdań z Ewangelii, którym obecnie żyjecie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy i do zobaczenia jutro.